Szukamy wspólnej podstawy. Wspólną podstawą dla czwórki i ósemki będzie dwójka. I teraz jak zamienimy takie coś na podstawę 2? Zaczynamy od najgłębiej położonej liczby spod pierwiastka, tak? Czyli tutaj będzie po kolei. Pierwiastek trzeciego stopnia. Tu sobie od razu z tej czwórki zrobimy sobie, że to będzie 2 do drugiej razy. I tutaj mamy tak. Pierwiastek stopnia czwartego z 2 do drugiej. I to wszystko jeszcze do potęgi 6x plus 6. I to ma nam dać, z ósemki robimy, że to jest 2 do potęgi trzeciej. To zamykamy sobie w nawiasie, bo nową postać potęgi zapisujemy w nowym nawiasie, bo u góry za nawiasem zostaje spisane to, co u góry było. Czyli w tym przypadku mamy taką postać. Teraz tutaj będzie zabawa w zamienianie wykładników potęg, tak? Czyli teraz tak. Zostawiamy w spokoju ten duży pierwiastek wraz z tą dwójką do drugiej, tak? Czyli stopień jest trzeci w dalszym ciągu. Teraz tutaj razy mamy stopień czwarty i tutaj potęgę. Potęga pójdzie do góry ułamka, a stopień na dół, czyli powstanie 2 do 2 czwartych. 2 czwarte nam się skróci, dając nam 1 drugą, czyli będzie 2 do 1 drugiej. I to wszystko nam już się skumuluje, dając nam tutaj taką ładną postać, równa się. I teraz tak, jak jest trójka w nawiasie, a tu mamy działanie, to ta trójka się mnoży z każdą liczbą w tym działaniu. Czyli mamy tak, 3 razy 1 trzecia to będzie 1, czyli tutaj będzie na dole będzie 2, u góry 3 razy 1 trzecia to jest 1, czyli zostaje sam x. 3 razy 3 to jest 9, czyli plus 9 w tym przypadku. I teraz tutaj, gdy mnożymy potęgi o tym samym dole, góra nam się doda, czyli teraz tak, mamy 2 plus 1 druga to jest 2 całe i 1 druga, zamieniamy to sobie na ułamek niewłaściwy, czyli pod pierwiastkiem będziemy mieli 2 całe i 5 drugich. Tutaj jeszcze ten pierwiastek sześcienny sobie spiszemy, bo on jeszcze jest do potęgi 6x plus 6, tak? 6x plus 6 równa się 2 do potęgi x plus 9. I teraz tak, jeżeli mamy pierwiastek jakiegoś stopnia, to to jest jako potęga równa 1 przez ten stopień pierwiastka. Czyli z tego powstaje coś takiego jak 5 do drugiej, to wszystko jest do potęgi 1 trzeciej, czyli stopień pierwiastka na do potęga tego ułamka u góry. I jeszcze to wszystko jest do potęgi 6x plus 6. Czyli zamieniliśmy pierwiastek na ułamek, gdzie na dole jest stopień pierwiastka, a u góry jest potęga tego pierwiastka, tak? I teraz tu mamy 2 do potęgi x plus 9. I teraz tutaj mamy tak. Ułamki mnożymy z góra z górą, dół z dołem, albo mnożymy, skracamy sobie na krzyż. Teraz tak, skupimy się na tych dwóch najpierw, tak? 5 razy 1 to jest 5, 2 razy 3 to jest 6, czyli tutaj uzyskujemy takie coś jak 2 i tutaj mamy 5 U góry, 6 na dole, ale to wszystko jeszcze jest do 6x plus 6 i równa się, tutaj mamy 2x plus 9. Wszystko po kolei, żeby się nie pogubić. Jeżeli jest liczba jedna w nawiasie i tutaj mamy u góry też potęgi, to to się mnoży przez każdą potęgę osobno. Czyli tak, 5 szóstych razy 6, szóstka się skraca z dołem, czyli zostaje 5, u góry będziemy mieli 5x. Tak samo tutaj, 6 się skraca z dołem, zostaje góra, czyli tutaj będzie plus 5, dwójkę spisujemy, równa się 2x plus 9. W ten sposób dwójki się skracają, bo są te same. Powstaje nam działanie, które było u góry, x plus 9, x na lewo, liczby na prawo, otrzymujemy 4x równa się w tym przypadku 4, czyli po podzieleniu na 4 otrzymamy, że x jest równy 1.